W tym filmie pokażę Wam, jakie możliwości mamy w systemie MySSI, jeżeli chodzi o aktualnie odbywające się szkolenia w naszym centrum nurkowym. Tradycyjnie już zaloguję się na nasze testowe centrum nurkowe. W menu klienci oraz szkolenia mamy funkcję taką jak przegląd kursów. Tutaj możemy obejrzeć wszystkie szkolenia, które zostały w naszym centrum zarejestrowane, ale jeszcze nie certyfikowane. Znajdźmy sobie nasz kurs naszego Jana testowego. Możemy to zrobić albo po nazwisku, albo wpisując konkretny kurs. Nasz Jan testowy robił kurs Nitrox. W związku z tym wyszukamy sobie wszystkie szkolenia nitroxowe, które odbywają się w naszym centrum nurkowym. Po kliknięciu wyszukaj wyświetli nam się lista wszystkich kursów nitroxowych, które w danym momencie odbywają się w naszym centrum nurkowym i jeszcze nie zostały certyfikowane. Oczywiście jest ich bardzo dużo, jest to nasze centrowe centrum nurkowe. W związku z tym zawęzimy to, trochę, trochę pole wyszukiwania do naszego Jana testowego. Teraz wyniki wyszukiwania powinno nam pokazać tylko jeden kurs. Proszę bardzo, jest nasz Jan testowy i jego kurs nitroxowy. Informacja, która jest bardzo przydatna, znajduje się w lewym dolnym rogu ekranu, a mianowicie postęp, pasek postępu naszego szkolenia. Tutaj każdy instruktor może zobaczyć, ile sprawdzianów wiedzy podręcznika tego kursu zostało już przez kursanta wypełnione. Jest to bardzo fajna funkcja pozwalająca przypomnieć na przykład dzień przed zaplanowanymi zajęciami teoretycznymi o tym, że kursant jeszcze nie przerobił danego materiału. W tym samym miejscu możemy również wydrukować dokumentację kursową. Jest to ta sama funkcja, którą, z której korzystaliśmy podczas rejestracji kursu. Jeżeli z jakiegoś powodu nie zrobiliśmy tego w momencie, w którym kurs został rejestrowany, w każdej chwili możemy wydrukować wszystkie obowiązkowe oraz opcjonalne dokumenty, które kursant musi podpisać przy danym szkoleniu. Obowiązuje ta sama zasada. Wybieramy język dokumentu, wybieramy dokumenty, które chcemy wydrukować. Być może zapomnieliśmy wydrukować któryś z dokumentów i w tym przyciskiem utwórz P D F możemy utworzyć sobie komplet dokumentów, które nasz kursant musi podpisać.